Witam serdecznie. Z tej strony Damian z firmy Softline. Aktualizacja z października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku ułatwiła sposób umieszczania tekstu wyrównywanego do linii. W tej chwili, jeżeli chcemy dodać taki opis wyrównany do linii, na przykład taki nieprzekraczalna linia zabudowy, wystarczy, że lewym klawiszem myszy kliknę na daną linię, już opis jest orientowany równolegle do wskazanej linii. Dawniej należało linię zdefiniować poprzez wskazanie dwóch punktów. W tej chwili wystarczy tylko myszką kliknąć, wskazać daną linię, a już opis równolegle się do tej linii umieszcza. Dzięki za uwagę. Pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał, aby być na bieżąco z nowościami w programie.